Od 500 lat datuje się lawinowy wzrost tłumaczeń Biblii, zarówno Starego, jak i Nowego Testamentu, na różne języki narodowe, najpierw europejskie, a potem na wszystkie inne. W połączeniu z rewolucją technologiczną w postaci druku na świecie pojawiły się w tym czasie setki milionów, a w końcu miliardy egzemplarzy. A czym różnią się te tłumaczenia? Czy to jest zawsze w sumie ta sama Biblia? Tak! Choć ludzie podejrzewają, że w zależności od środowiska czy denominacji, która stoi za danym wydaniem, te Biblie muszą się zasadniczo różnić. W praktyce, ku zdziwieniu tych samych, to jest dokładnie ten sam tekst. Czym się więc różnią? Przez te całe 500 lat różniły się zasadniczo czterema rzeczami. Pierwsza. Czy tłumaczone były bezpośrednio z języków źródłowych, hebrajskiego, aramejskiego i greki, czy, jeśli z innych języków, to najczęściej z łaciny lub języków krajów sąsiednich lub po prostu wcześniej przetłumaczonych. Druga. Tłumacz, tłumacze mogą przyjąć zasadę tłumaczenia dosłownego według zasady słowo za słowo, tłumaczenia literackiego, gdzie bardziej chodzi o oddanie myśli i wreszcie najrzadziej parafrazy tekstu oryginalnego. Trzecia. Wydanie może mieć sam tekst, ale może też mieć, tu mądra nazwa, aparat krytyczny, czyli informacje o źródłach, wariantach tekstów w manuskryptach itd. Może mieć przypisy, czyli proste wytłumaczenia nazw, imion czy idiomów językowych. Aż wreszcie może mieć skąpe lub obszerne komentarze, ale wszystko to, co wymieniłem, jest poza samym tekstem. I wreszcie czwarta. Niektóre Biblie dodają w Starym Testamencie dodatkowe księgi, które jednak zawsze oznaczone są jako dodatkowe, spoza najwęższego kanonu, więc czytelnik może to wziąć pod uwagę, gdy interpretuje tekst. Czytaj Biblię. Jest zawsze taka sama i doskonale zachowana. Dla ciebie.